Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Dzień dobry, kochane dzieci, tu wujek Michał, psycholog. Podaję wam rękę na dzień dobry, patrzę w oczy i mówię: dobrze, że jesteście. Dobrze, że jesteście. Kochani, ten filmik jest dla tych dzieci, które niedługo kończą przedszkole. Albo idą do zerówki do szkoły, albo kończą zerówkę przedszkolną i idą do pierwszej klasy. Moi drodzy, to bardzo ważny moment w waszym życiu. Bardzo ważny. I chcę wam powiedzieć przy tej okazji dwie rzeczy. Po pierwsze, możecie czuć w tym czasie dwa uczucia, które są do siebie niepodobne, ale one mogą być w waszym sercu jednocześnie. To znaczy smutek i radość. Możecie czuć taki koktajl emocjonalny, taką jakby mieszankę dwóch uczuć. Smutek, dlatego że to jest przykre i smutne, że musimy się pożegnać z naszą nauczycielką w przedszkolu, z tymi dziećmi, które znaliśmy, lubiliśmy i z nimi chodziliśmy przez czasami wiele lat waszego życia, czasami większość waszego życia. Trzeba tych ludzi często pożegnać. Czasami tak jest, że dzieci idą razem do pierwszej klasy, jakąś grupką z przedszkola, ale nie zawsze. A więc smutek z powodu pożegnania. Możecie go czuć. Mogą się pojawić łzy, może wam być przykro, możecie mieć smutną minę przez dłuższy czas. Ale może być też radość, bo idziecie do nowego miejsca, idziecie do szkoły. Szkoła to zupełnie coś innego niż przedszkole i to oznacza, że rośniecie, że się rozwijacie, że stajecie się coraz więksi, ale też mądrzejsi i coraz bardziej dorośli. A więc może być radość. Smutek i radość. To takie dziwne, ale czasami mamy w sercu takie dwa uczucia, albo czasami więcej. Dorośli mówią na to mieszane uczucia. Jest takie powiedzonko, że mam mieszane uczucia, czyli i tak, i tak. I wy możecie mieć taką mieszankę uczuć w tym czasie w swoim sercu. A druga sprawa, którą chcę wam powiedzieć, że to jest bardzo ważny moment w życiu. To jest bardzo ważne, to co teraz się dzieje, jak będziecie odchodzili z przedszkola. Dlatego, że człowiek potem w życiu wielokrotnie musi z różnych miejsc odchodzić i musi się żegnać z różnymi ludźmi. Potem za 8 lat będziecie kończyli podstawówkę i znowu się trzeba będzie pożegnać. Potem będziecie kończyli średnią szkołę i trzeba się będzie pożegnać. Potem będziecie kończyli studia, trzeba się będzie pożegnać. Jak będziecie dorośli, będziecie pracowali, to pewnie będziecie zmieniali pracę i trzeba się będzie pożegnać. A więc wy się tego teraz po raz pierwszy uczycie, takiej ważnej lekcji dorosłości.
I uważam, że to, co warto zrobić, żeby się dobrze pożegnać, to powiedzieć i wyrazić, pokazać słowo dziękuję. Oczywiście zwykłe dziękuję to można powiedzieć, jak ktoś wam da cukierka, nie? O, dziękuję. Ale jak byliście ze swoją ciocią na przykład przez 3 lata albo przez 4, to myślę, że warto jej podziękować w jakiś taki sposób większy. Na przykład przygotować jej laurkę, albo przygotować dla niej jakiś album z waszymi zdjęciami, żeby mogła was wspominać, albo chociażby jedno zdjęcie z wami. Zresztą o tym najlepiej, jak porozmawiacie ze swoimi rodzicami. Jak podziękować cioci czy ciociom, nauczycielkom i tym wszystkim, które pomagały wam w przedszkolu. Życzę wam dużo mądrości, żebyście przez ten czas, bardzo ważny czas, przeszli jak najlepiej. Wierzę w was, dobrze, że jesteście i życzę wam dużo, dużo uśmiechu, dużo spokoju. Jeżeli będziecie potrzebowali sobie popłakać, to też życzę wam, żebyście mieli spokój i czas, żeby sobie popłakać, a żeby potem znowu pojawił się na waszych buziach uśmiech z tego powodu, że idziecie w nowe miejsce. Dziękuję bardzo. Pozdrawiam was z lasu, gdzie jestem z moim pieskiem. O, Fionka sobie lata jak zwykle i szuka jakiejś tam atrakcji w lesie. Poleciała do przodu. Dobra, lecę za nią. Trzymajcie się, dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał. Pozdrawiam, miłego dnia. Dobrze, że jesteście. Pa, pa!